Hejka, witam Was już w trzeciej części, w której pokazuję, co zrobiłam na szydełku. W pierwszej części, jeśli nie widzieliście, pokazywałam wszystkie rzeczy, które zrobiłam do domu, natomiast w drugiej części widzieliśmy głównie nakrycia na głowę i jakieś inne pierdoły, które zrobiłam na szydełku. A dzisiaj zobaczymy sobie swetry, kamizelki, topy, spódnice i nawet spodnie. Także jeśli jesteście ciekawi, jak to wszystko wygląda, to zapraszam Was do oglądania. Chciałabym wspomnieć jeszcze jedną małą rzecz. Jeśli nie widzieliście pozostałych części, to tam mówiłam, że są to wszystkie rzeczy, które aktualnie mam w domu. Zrobiłam ich o wiele, wiele więcej, po prostu je sprzedałam, oddałam, albo są gdzieś, a nie wiem gdzie, albo po prostu ma je ktoś ode mnie z rodziny. Także to jest po prostu taka część rzeczy, które zrobiłam na szydełku i już nie przedłużam i pokazuję Wam, co zrobiłam. Tym razem również nie będę przymierzała tych rzeczy na siebie, chyba że będą to jakieś kardigany, to wtedy Wam oczywiście pokażę. I przygotowałam sobie wszystko, podzieliłam na sekcje. Także zaczniemy może od swetrów i kamizelek, bo mam je tutaj przed sobą i są tutaj też koszule. Także będę wrzucała Wam też zdjęcia, tak jak robiłam to w poprzednich filmach, żebyście mogli zobaczyć, jak to dokładnie wygląda. I na pierwszym miejscu jest taka koszula. Jest to koszula męska zrobiona na zamówienie, ale niestety nie spodobały się rękawy mojej klientce, dlatego teraz koszula jest u mnie i mam nadzieję, że uda mi się ją kiedyś sprzedać. Jest to taka koszula z siateczki, ona ma kołnierzyk i jest zapinana na guziki, czyli tak prawidłowo, jak powinno to wyglądać w prawdziwej koszuli, także możemy sobie ją zapiąć. Ona ma troszeczkę zwężane rękawy, widać to właśnie w tym miejscu, żeby nie były takie bardzo szerokie. Jeśli robiliście mesh top, to wiecie, że one by były takimi prostymi tubami. Tak się prezentuje pierwsza część z tej sekcji ze sweterkami. Także mamy tutaj też koszulę. I to była pierwsza rzecz.
W jednej z części mówiłam, że robiłam przebranie na Halloween i byłam czarownicą. I tutaj jest właśnie jedna część mojego kostiumu, ale można ją nosić też na co dzień, bo jest to taki króciutki mesh top. A jeśli chcecie zrobić taki mesh top dla siebie, to odsyłam Was do filmu z tutorialem na dokładnie taki mesh top. A jeśli już jesteśmy przy mesh topach, to ten pewnie dobrze jest Wam znany, jeśli oglądaliście tutorial, bo dokładnie ten mesh top tam wykonuję. Także mamy dwa mesh topy. I w sumie zostajemy jeszcze przy mesh topach, ale tym razem jest to troszeczkę przerobiony mesh top. I mamy tutaj mesh top z współpracy z Hobbii i jest on z takim tutaj futerkiem na biuście i ma takie mega cute rękawki, ale przyznam się szczerze, że myślałam, że to będzie lepiej wyglądało. Pisaliście mi, że Wam się podoba, mi osobiście tak średnio, teraz zrobiłabym to inaczej, może zostawiłabym tylko te rękawki, ale taki jest, już taki zostanie. Kolejną rzeczą są kardigany, które kocham robić i aktualnie pracuję nad takim różowym i tutaj mamy szary, taki prościutki. Troszeczkę go chciałam przedłużyć, więc widać, że tutaj jest takie odcięcie. Ten kolorowy może jest już Wam znany, bo bardzo często go pokazuję. On jest ulepszony o ściągacze i już go zakładam. I zrobiłam jeszcze drugi, dokładnie taki sam dla mojej mamy, tylko że dodałam ściągacz jeszcze na dole. I dla mojego narzeczonego również zrobiłam taki, tylko że fioletowo-szary. Patrzę tam na włóczkę. Jest on fioletowy, ciemny, jasny, taki pośredni, jasny, szary i ciemnoszary. Musiałam sobie zerknąć, żeby Was nie zmylić. Także tak się prezentuje. On jest z włóczki Horizon od Hobbii i zaraz Wam powiem, w jakim kolorze. Mój jest zrobiony z takich motków od Hobbii, natomiast mojego narzeczonego jest zrobiony z takiego fioletowego motka i ten jest numer 03, a ten 07. Ja do stworzenia tych trzech kardiganów zużyłam trzy takie motki. Tak samo mówię o tym w tutorialu na taki kardigan i pewnie jest Wam już znany, jeśli oglądaliście również ten kardigan. Ponieważ w tym tutorialu robię dokładnie ten kardigan i ten kardigan również jest wykonany z włóczki Horizon od Hobbii, tylko że tutaj mamy wersję świąteczną i ten kardigan oraz ten szary będzie dostępny u mnie na stoisku podczas targów, które odbędą się w Instytucie Designu w Kielcach 9 i 10 listopada. Także bardzo serdecznie Wam zapraszam, jeśli chcecie kupić sobie taki kardigan, to będzie dostępny również tworzę różowy, tak jak wcześniej już wspomniałam, i on również będzie do zakupienia. A jeśli chcecie sami stworzyć takie kardigany, to zapraszam Was do filmu, w którym pokazuję, jak stworzyć dokładnie taki kardigan. Jeśli jesteśmy już przy temacie swetrów, to przejdziemy do swetrów. Tu mam pierwszy sweter, jest on z takiej grubej włóczki, jest na lewą stronę, ale to nieważne. I jest to sweter, który zrobiłam również we współpracy z Hobbii. I zrobiłam dokładnie dwa takie same swetry i jeden jest mój, a drugi jest mojej mamy, tylko na razie pokażę Wam jeden, także tak się prezentuje. Jest bardzo, bardzo gruby, dlatego rzadko w nim chodzę, bo naprawdę jest mi w nim gorąco. Kolejny sweter, który pewnie osoby, które mnie obserwują na tych pozostałych platformach już kojarzą, jest to mój ulubiony sweter z resztek i są to również resztki włóczek od Hobbii. Ma takie szerokie rękawy i wystające nitki, które zostawiłam specjalnie. Niestety ucięło mi film i nie wiem, w którym momencie zakończyłam, ale dodawałam do tego swetra specjalnie takie końcóweczki w niektórych miejscach dla takiego lepszego efektu właśnie takich nitek końcowych. Teraz przejdziemy do kolejnego świątecznego swetra. I jest to sweter z choinką w takich świątecznych barwach. Jest on troszeczkę mi, powiem szczerze, wyszedł inny niż myślałam. I układa się tak trochę, że ma się odkryte ramiona. Jest dosyć tutaj szeroki, ale ma taką słodką choineczkę. Także kolejny sweter może już znacie. Jest to sweter z takich kwadratów, z taką mandalą, jak ja to nazywam. I tutorial na te kwadraty też jest u mnie na profilu, jakby ktoś był ciekawy. Więc tak się prezentuje, jest to 100% wełna. Tutaj mamy podobny styl jak nasze kardigany, tylko że jest to biała bawełniana koszula na lato. Ja uwielbiam ją i chodziłam w niej bardzo często latem. I jest to ten sam wzór jak na kardigan, tylko że kończymy w momencie, gdy mamy odpowiednią długość naszych rękawków, tutaj na długość i robimy kołnierzyk w formie zwykłego prostokąta i doszywamy. Także tak się prezentuje koszula. Jeśli nie oglądaliście poprzednich części, to zachęcam do tej poprzedniej części o rzeczach z nakryciami na głowę zobaczyć, bo tam opowiadałam właśnie o projekcie na Off Fashion i to jest dokładnie ten Sweter, który wykonałam na szydełku i na maszynie dziewiarskiej. On jest cały popruty, dosłownie jakby się sypał. Także jest to celowe. Wygląda jak postrzępiony, taki jakby podrapany, ale o taki efekt właśnie mi chodziło i ma on dużo za długie rękawy. Do tego są spodnie, które później zobaczycie. Niedawno wstawiłam post z takim topem. Jest to top z rękawkami wykonanymi na maszynie dziewiarskiej, natomiast środek był to taki top tuba i doszyłam je za pomocą szydełka do tych rękawów. Także dwa pomysły połączyłam w jedno. Na koniec zostały nam kamizelki i może zacznę od tej, bo jest to moja pierwsza kamizelka, którą wykonałam na szydełku. Zrobiłam ją bardzo szybko i byłam z niej bardzo zadowolona, ale teraz nie jestem z niej zadowolona, bo możecie sobie porównać moją pierwszą kamizelkę, którą wykonałam na szydełku i ostatnią kamizelkę, którą wykonałam na szydełku. Według mnie jest tu spora różnica, ale to już może Wy ocenicie, <laughs> która bardziej Wam się podoba. Widać, że tutaj jest dokładniej wykonane niż tutaj i tu wykorzystałam jakieś byle jakie włóczki, które miałam w domu, bo po prostu dopiero się uczyłam, a tutaj już mamy 100% wełna. Moją drugą kamizelką była kamizelka zielono-różowa, którą też kocham i chodzę w niej cały czas. A do tego do kompletu jest sweterek, który zrobiłam dla Franceski, więc mamy takie matching sweterki. Wstawię Wam tutaj chyba zdjęcie, jeśli mam. Jeśli nie, to przepraszam, ale nie wiem, gdzie jest ten sweterek, także muszę poszukać. A tutaj kiedyś chciałam coś zrobić z kwadratów i nie wiedziałam właściwie co i stworzyłam taką kamizelkę z 8 takich dużych kwadratów, a na dole mamy ściągacz. Teraz przejdziemy do spódnic i spodni. Ta część będzie troszeczkę krótsza, bo mam zdecydowanie mniej takich rzeczy. Moja pierwsza spódnica, która miała być później poszewką na poduszkę, jest to po prostu, to są po prostu zszyte kwadraty. <laughs> Jest to 8 kwadratów obrobione dookoła jeszcze, więc taka niby spódnica. Tutaj mam właśnie spodnie, które były do kompletu do tego swetra prującego się. Tu jest taka siateczka, trochę wyglądają jak rajstopy, ale taki miałam po prostu zamysł. Kolejne spodnie są to spodnie również ze współpracy z Hobbii. Są to spodnie z kwadratów babuni i mam do nich top. O właśnie taki. Jest to taki komplet do chodzenia po domu, chociaż nigdy w życiu w nim nie chodziłam. Także Takie coś stworzyłam, więc tego topu już Wam później nie będę pokazywała. Więc mamy takie spodnie. Tu mamy dwie spódnice, które zrobiłam i jedna to jest taka zwykła fioletowa tuba z różowym paskiem i ze ściągaczem. Natomiast tutaj jest spódnica, która jest wykonana z takiego wzoru, z takich słupków. Nie wiem, jak on się dokładnie nazywa, ale właściwie to w tą stronę jest, bo tutaj na dole się rozszerza, także też taka tuba. Tutaj mamy tegoroczny Halloween. Niestety w tym roku nie wyrobiłam się ze zrobieniem wielkiego, gigantycznego pająka, więc wymyśliłam taką czarownicową mesh sukienkę i ona jest z pluszowej włóczki. Także takie rozwiązanie na tegoroczny Halloween. I tutaj jest kolejna część mojego stroju z Halloween z zeszłego roku. I jest to spódnica, tylko dajcie mi chwilę, bo nie wiem, jak ona idzie. O, coś takiego. Może tak Wam pokażę. Jest to po prostu dziurawa, jak prująca się spódnica i ją nakładamy na inną spódnicę. To jest po prostu, daje nam efekt takiego trochę pajęczyny. Nie wiem, możecie napisać, z czym Wam się kojarzy. Do tego był mesh top, a pod mesh top miałam czerwony top, który za chwilę Wam pokażę w kolejnej serii, bo przechodzimy już do topów i zacznę od topu, który był właśnie do stroju czarownicy. Do stroju czarownicy użyłam takiego topu i jest to taki najprostszy top, który wiążemy za szyją oraz na plecach i mamy takie odkryte plecy. Także bardzo prosty wzór zrobiony ze słupków i jest to bawełna. To taki mamy drugi top. I może ja sobie podzielę trochę te topy i za chwilę do Was wracam. Tu mam trzy topy, które są topami z kwadratów babuni i zakładamy je tutaj na głowę i wiążemy na plecach i mam dokładnie trzy takie topy. Dwa są w takich białych kwadratach, a ten jest z niebieskich granatowych kwadratów. Bardzo prosty wzór, wystarczy kilka kwadratów i mamy fajny top. Możecie sobie zatrzymać, zrobić screena, żeby zobaczyć, w jaki sposób zszywamy te kwadraty i dorabiamy tylko łańcuszki. Także to są pierwsze topy. Pierwsza seria topów, czyli topy z kwadratów. Tutaj do topów dorzuciłam też, uwaga, bikini. Jest to bikini <laughs> zrobione na szydełku. Nigdy w życiu w nim nie byłam, ale chciałam spróbować i zrobiłam. Mamy dół od bikini.
A tutaj mamy górę od bikini i jest ona taka turkusowa z limonkowym wykończeniem. Największa część topów, czyli takie basic topy, tylko różnią się malutkimi elementami. I zacznę może od tego topu. Jest to top, który wykonałam na walentynki i on ma tutaj takie słodkie ramionczka, trochę przypominają mi serduszka, więc jest po prostu różowo-czerwony. Tutaj mam tęczowy top, bardzo lubię ten wzór, jak wykonuję te topy. Miałam kilka zamówień, więc Wam też się pewnie podobają. Tylko ten jeden ma małą wadę, bo źle łączyłam ze sobą tutaj na dole włóczki i mi się popruł, dlatego po prostu leży. Jeśli oglądaliście poprzednią część z kapeluszami, tam mówiłam o kapeluszu, do którego mam dorobiony top i to jest właśnie ten top z zielonej i fioletowej włóczki. Jest taki prościutki, ten też jest z tych takich basic topów prostych, tylko tutaj zmieniłam kolory w tej dolnej części. Kolejne dwa basic topy, ten jest zielony, ale ma wszyte tutaj gąbeczki, żeby usztywnić. A tutaj jest również bardzo podobny, ale widzicie, miseczki są ułożone w drugą stronę, bo chciałam spróbować coś nowego. I jest to w ogóle włóczka, którą kupiłam w lumpie i zobaczcie, jaka ona jest piękna. Nie pamiętam jej nazwy, ale ostatnio widziałam ją w Polimexie. Także jeśli ktoś jest z Łodzi, to w Polimexie dostaniecie taką piękną włóczkę, a ja zapłaciłam za nią chyba z 5 zł. Jeszcze jeden znalazłam top, który jest takim basiciem i jest to czerwony bawełniany top. I nie wiem, czy Wam pokazywałam, te sznureczki idą tutaj od miseczek na plecy i na plecach po prostu tak na krzyż przekładamy z jednego miejsca do drugiego i wiążemy. Tutaj mam dwa topy z takimi falbankami. Jeden jest z takiej grubszej bawełny, ten jest troszeczkę cieńszej. Ten jest, widzicie, tutaj ma troszeczkę inną tą koronkę. Tutaj mam kilka takich też topów, które są z taką jakby siateczką na dole. Tutaj kolejny, o matko, jak Wam to pokazać. Tutaj jest z taką siateczką u góry też i na dole. Kolejny, tym razem różowy top z też siateczką na dole. I ten top był do mojego licencjatu i dlatego jest zrobiony z akrylu i też ma siateczkę na dole. Tutaj mam top, który wykonałam z wzoru dziewczyny z Z YouTube'a, ale niestety nie pamiętam nigdy jej nazwy, dlatego Wam napiszę gdzieś tutaj na dole. I to się nazywa Peekaboo Top. I on ma tutaj takie wycięcie, także taki też zrobiłam. Kolejna góra od bikini, ale na taki dosyć mały biust. Bardzo prosty top, wystarczy, że zrobimy miseczki i do tego sznureczki. Tu znalazłam jeszcze jeden basic top wykonany z akrylu, ponieważ był to mój licencjat i to była osłonka na doniczkę. Jeśli nie oglądaliście, to w pierwszej części opowiadam troszeczkę o moim licencjacie, także zapraszam Was do obejrzenia. I tutaj kolejny, który również był chyba do mojego licencjatu i to też jest jak taka góra od bikini. Teraz przejdziemy do topów typu inne i zobaczymy, co tutaj mam. Pierwszy top jest to taki moherkowy, różowiutki tuba top. Po prostu taka tuba. Następnie mamy dwa motyle. Ten motyl jest na taki LXL, jest on podszyty z tyłu, ale jak on idzie, to ja nie wiem. Topy motyle również robiłam z tutorialu takiej dziewczyny na YouTubie, ale nie pamiętam nazwy, wystarczy, że wpiszecie butterfly top i Wam wyskoczy. Nie mogę go rozplątać, ale <laughs> mniej więcej tak wygląda. I jest on wykonany z takiej beżowej bawełny. I tutaj ma jeszcze główkę, bo to wiążemy tutaj za głową, a tutaj mamy części, które idą tam z tyłu, wiążą się na plecach. Tutaj mam jeszcze jeden czarny top. Do dzisiaj pamiętam, było to już, akurat mamy trochę taką rocznicę, bo było to 2 lata temu, jak taka dziewczyna zamówiła u mnie top motyl. Zapytała się, czy zdążę zrobić przed 11 listopada, bo bardzo jej zależy. No i jak myślicie, zrobiłam ten top motyl. Pojechałam szybko po włóczkę, szybko dziergałam, a jak widzicie, top jest u mnie. Czyli dziewczyna się po prostu później nie odezwała po tym, jak ja już wykonałam ten top. No i niestety, top jest u mnie. Na razie nikt go nie chciał kupić i po prostu leży. Może założę go na manekin, żeby Wam dokładnie pokazać, jak wygląda. Ten top mniej więcej tak wygląda. Ja go zawiązałam tutaj z przodu, ale również możecie zawiązać z tyłu, bo tak jak ja zrobiłam z przodu. I tutaj widzicie, te paseczki idą do góry, a te tutaj po bokach. Także tak się prezentuje i moi drodzy, jeśli coś zamawiacie, to warto później chociaż się odezwać, że jednak rezygnujecie, albo po prostu kupić daną rzecz, którą zamówiliście. Także apeluję do Was, przemyślcie zawsze swoje zakupy, bo ktoś wkłada w to pracę i pieniądze, a później zostaje z czymś, co było robione tak naprawdę pod specjalne zamówienie. No i do dzisiaj widzicie, od 2 lat nie sprzedałam tego topu. Ale jeśli ktoś by był zainteresowany, to możecie do mnie napisać i chętnie wyślę do Was taki top. Zostały nam już tylko dwa topy, nie cztery, dwa topy. I są to również topy z mojego licencjatu i jest to taki zwykły top ze ściągaczem na dole i taki top niby tuba, ale jednak też z ramionczkami, zrobiony z takiego ściągacza. Ostatnia już część, czyli torebki i też jest ich tutaj sporo, tak zerkam, bo leżą obok mnie, więc już Wam wszystko pokazuję. Do mojego licencjatu zrobiłam takie dwie torby, które były po prostu torbami na przechowywanie rzeczy, na przykład książek. I są to torby wykonane z kwadratów babuni. I powiem Wam, że to było najlepszą rzeczą, którą zrobiłam. One pomieszczą wszystko, one się tak rozciągają, że naprawdę ja jestem w stanie w te dwie torby spakować wszystko, co zrobiłam na szydełku. Także bardzo często zabierałam je ze sobą na uczelnię i są w świetnych kolorach, chociaż to jest mój faworyt. Możecie mi napisać, która bardziej Wam się podoba, czerwona czy różowa. Także mamy dwie duże torby. Po zrobieniu całego licencjatu na szydełku musiałam chwilę odpocząć i zrobiłam coś na szydełku. Także zrobiłam jeszcze mniejszą wersję takiej torby z dużym uchem. Niestety brakło mi włóczki i jak widzicie, tutaj jest troszeczkę inny odcień bieli, ale jest sobie taka torebka. Kolejne trzy torby z mojego licencjatu, czyli taka typowa siatka na zakupy, mini torebeczka, taka wiecie, bagietka, ale bardzo mini. <laughs> I taka torebka przez ramię ze sznurka bawełnianego z takimi tutaj dziwnymi przeplotami i były to również jako takie pojemniki na przechowywanie rzeczy. Tutaj mam taką małą torebkę z takiego wzoru jak mesh top. Idealna torebka tylko na portfel i telefon, jak na przykład idziemy na spacer. Kolejne torebki są to torebki ze sznurka bawełnianego i mam tutaj ich kilka. Teraz wrzuciłam niedawno film z tutorialem na taką większą torebkę. Na taką jeszcze nie ma, ale jeśli byście chcieli też taką średnią torebkę, to dajcie mi znać. Ta jest moja prywatna, chodzę z nią dosyć często. Tutaj mam jeszcze drugą taką mini trzykolorową, bo robiłam je wszystkie z resztek sznurków bawełnianych od Sznureksa. Także tak się prezentuje kolejna bagietka.
Tutaj kolejna niebieska. Na taką dużą jest tutorial, także jeśli ktoś nie widział, to zapraszam do zobaczenia, do obejrzenia. I tutaj mamy taką różową. I takie mini dwie torebki już mi tylko zostały. Jedna jest ulepszona o takie bawełniane kwiatuszki. Myślę, że wygląda mega cute. I obie torebeczki i pozostałe będą dostępne również na targach. A jeśli chcecie zrobić sami takie torebeczki, to jest również tutorial. Bardzo szybki, bardzo prosty wzór. Ja wykonuję je w 15 minut, także myślę, że Wam na pewno wyjdą. Tu mamy jeszcze torbę z takiego, nie wiem jak to określić, jest tu sznurek od Hobbii, ale on jest taki mięciutki i wypchany czymś, także nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, ale widzicie różnicę w wyglądzie, także mamy jeszcze taką jedną błękitną. I ostatnia torebka jest to taka duża torba, którą zrobiłam również z takich resztek materiału, jak t-shirt yarn, ale nie wiem co to jest dokładnie za materiał, bo dostałam go na uczelni, także duża taka torebka pod rękę, myślę, że też bardzo spoko i na pewno będzie dostępna również na moich targach. Tutaj mam ostatnią torebkę. To jest torebka z t-shirt yarnu i moi drodzy, czy wy to widzicie? Ja po 3 latach szydełkowania nie umiałam stworzyć torebki. Ja nie wiem, o co chodzi. Tak mi to nie wyszło, że po prostu się załamałam i bo to miałam zrobić sobie torebkę na wesele i po prostu pojechałam do sieciówki i przyznaję się, kupiłam sobie torebkę na wesele, bo po prostu mi nie wyszło. Ja to muszę spróć i wykonam coś innego z tego. Okazało się, że kupiłam za mało tego sznurka, plus do tego on był brudny w środku, także nawet nie wiem, podczas produkcji musiało się coś pobrudzić. Bardzo mnie to zdenerwowało, bo nie widać było tego z zewnątrz, a miał on w środku przebarwienia, dlatego no, zeszła mi taka malutka torebka, nawet nie starczyło mi na uchwyt. Także pamiętajcie, sprawdźcie, ile potrzebujecie materiału do stworzenia jakiegoś projektu. I już tak naprawdę na koniec chciałabym Wam pokazać serduszko, które wykonałam również na szydełko z książki Szydełkowe Kawaii. Mam nadzieję, że tak się wypowiada to słowo. Jeśli źle to wymawiam, to bardzo Was przepraszam. I wykonałam jeszcze takiego króliczka na Wielkanoc. I są to dwa pluszaczki, które posiadam w domu. Zrobiłam jeszcze dwa króliczki, troszeczkę inne, ale może wrzucę Wam tu zdjęcie, jak mam. Jeden króliczek był na zamówienie, a drugi był w ramach prezentu. Także To są dwa pluszaczki, które wykonałam i nie wiem, czy jeszcze wykonam, ale jak wiecie, obserwujecie mnie, jesteście ze mną na live'ach, na TikToku, to wiecie, że marzy mi się wykonanie krówki i może kiedyś w końcu zrobię moją wymarzoną krówkę. A w tym filmie w sumie to już wszystko Wam pokazywałam. Jeśli nie widzieliście pozostałych części, to bardzo serdecznie Was zachęcam do obejrzenia. Zapraszam Was na moje pozostałe profile społecznościowe. I w tym filmie to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał po więcej treści szydełkowych. Buziaki, pa pa!